Krzysztof Gasparski, ProCam Polska, piątego lipca dwa tysiące szesnastego, kolejny wtorek, kolejne zalecenia coraz mniej ważne, można powiedzieć, z punktu widzenia takiej pilności wykonania, natomiast ciągle bardzo ważne, jeżeli chodzi o jakość tych naszych docelowo plonów. Zacznijmy od tego, że y, najbardziej ważne na ten moment jest nawożenie wapniem i to wszystkich gatunków, które oczywiście owocują. I to bez względu na to, czy mówimy o owocach miękkich, czy o owocach dużych, twardych. Wapń jest tym składnikiem budulcowym ściany, odpowiada za wiele chorób przechowalniczych, za ich jakby kontrolą tych, tych chorób przechowalniczych, także bardzo warto w ten pierwiastek akurat inwestować. Mówiliśmy, że powinni, powinniśmy się uczyć stosować go jak najwcześniej, już tuż po kwitnieniu praktycznie, natomiast teraz jest ten moment jeszcze starej szkoły, kiedy, kiedy bezpiecznie, dosyć bezpiecznie można stosować wszystkie nawozy wapniowe. Oczywiście jedne są wolniejsze, drugie szybsze, jedne łatwo łączymy z innymi produktami typu fungicydy czy insektycydy, innych się boimy. My mamy praktycznie w swojej ofercie w Procamie i chlorki, i saletry, i, i mrówczany, także wybór jest ogromny. Inni pewnie mają dokładnie tak samo. Natomiast zachęcam do tego, żeby inwestować w produkty, które są skuteczniejsze, które są szybsze i które są mimo wszystko bezpieczniejsze, choćby w czasie upałów. Wszystkimi produktami można dobrze wynawozić. Ważne, żeby znać porę ich zastosowania i, i to, z czym można to ewentualnie pomieszać. Mrówczany, Prohorti mrówka na naszym przykładzie, mieszalna z, praktycznie z większością środków ochrony roślin i także nawozów. Oczywiście to, że się miesza z innymi nawozami, to pamiętajmy, że też możemy sprawić swego rodzaju nie tyle błędną czy, czy, czy trudną mieszaninę, natomiast możemy spowodować, że te pierwiastki, które w tej mieszaninie są, zaczynają między sobą konkurować o miejsce w tej roślinie, czyli to tempo i który pierwiastek będzie szybciej pobrany przez roślinę, to oczywiście w jakiś sposób też ma znaczenie. Także jeżeli nawozimy wapniem, nawoźmy akurat tym, tym składnikiem, budując tą jędrność, odporność na choroby przechowalnicze. Jeżeli chodzi o czereśnie, tu ciągle mamy czas na, na ten wapń, ciągle jeżeli chodzi o na przykład nasionnicę, trześniówkę, ciągle jest czas na późne odmiany typu Regina, czy stokato, ale pamiętajmy, że Regina w tym roku sprawiła nam miłą niespodziankę. Można powiedzieć, że jak, jak zawsze na nią bluźnie, że słabo wiąże, to w tym roku bez względu na to, czy ktoś się bardzo starał i bardzo ją wspomagał yy, różnymi rozwiązaniami, choćby bakteryjnymi, yy, to, yy, to ona dosyć ciekawie nawet zawiązała i bym powiedział, że jakby tak zawsze było, to by było cudownie, ale mam wrażenie, że jest wcześniej niż być powinna. I, i teraz, jeżeli chodzi o nasionnicę trześniówkę, najkrótszy okres karencji to jest siedem dni. Trzeba się zastanowić, czy, czy jeszcze zdążymy w nią z insektycydem wjechać. No, ale może, może no, decyzja oczywiście do Państwa należy, czy, czy wytrzymacie siedem dni w czereśni, czy nie. Po zbiorze na pewno, bo część odmian już jest zebranych. Czas, jeżeli tylko Państwo macie, jeżeli na, na cięcie. Myślę, że w następnym odcinku pokażę skutki po cięciu i po wyrywaniu czy łamaniu gałęzi, jak, jak to jest i który sposób bardziej wybrać. Przygotuję troszeczkę więcej materiałów w tym zakresie. Coś mam porobione z lat ubiegłych, część zrobię na bieżąco i powinno, powinno wyjść całkiem nieźle. Wiśnia analogicznie do czereśni, nasionnica trześniówka na pewno musi być pod kontrolą. Mieliśmy troszeczkę opadów w tym czasie. To zawsze uważam sprzyja do tego, żeby, żeby tych lotów jest trochę po takim okresie więcej. No i pod kątem drobnej plamistości i gorzkiej zgnilizny owoców, produkty oparte na kaptanie ciągle jeszcze mają czas, bo siedmiu czy czternastodniowy okres karencji to do zbioru jest akurat tyle, co być powinno, jeżeli chodzi o łutówkę, dajmy na to. Śliwa, generalnie zaobserwowałem coraz większą presję nie tylko na śliwie, ale, ale szpecieli. I tutaj na pewno trzeba zwrócić uwagę na pordzewiacza śliwowego i zachęcam do tego, żeby lustrować. Pod lupą Państwo tego nie zobaczycie. Mamy w hurtowni, mamy w naszych sklepach binokulary, na których precyzyjnie można sobie popatrzyć, podświetlić liść od dołu, wtedy te pordzewiacze wyglądają dosyć na, jako ciemne przecinki, łatwo je zobaczyć. Natomiast jak ktoś chce zobaczyć, jakiego ubarwienia, jakiej maści są naprawdę, to przy górnym świetle trzeba się wpatrzyć, ale też z dobrym skutkiem. No nie zapominamy o mszycach, które są wektorem szarki, a jeżeli już tą szarkę Państwo macie i, i nie wycinacie jeszcze przed owocowaniem, przed zbiorem tych drzew, to namawiam do tego, żeby stosować produkty aminokwasowe. Jest to na pewno czas i te skutki można tak troszeczkę ograniczyć. Grusza, mam nadzieję, że miodówkę Państwo macie pod kontrolą. Tam namawiałem do tego, żeby była abamektyna jeden raz i, i Movento drugi raz, obojętnie który szybciej. Ja osobiście musiałem zrobić swego rodzaju zagęszczone zabiegi, bo zastosowałem pierwszą, jako pierwszy zabieg Movento. Okazało się, że cierpliwości mi brakło, bo miodówka dalej zaczynała szaleć i zaczynała pierwszą rosę miodową puszczać, także poprawiłem produktem Forteca. No i w tej chwili jest yy, przykładnie. Forteca utłukła, co miała utłuc szybko, a Movento trzyma to pod kontrolą. I to myślę, że taki przynajmniej miesiąc spokoju powinien być, jak nie dłużej. To od warunków pogodowych będzie zależało i także od jakiejś tam presji naleciałości, na, nalatania nowej miodówki. <clears throat> Jeżeli chodzi o jabłoń, no, jestem zdziwiony, bo na początku te owoce dosyć mocno w wielu gatunkach, także w jabłoni leciały, natomiast zabiegi przerzedzania, nawet przesadzone, jeżeli chodzi o, wiel-, o, o dawkę, nie we wszystkich kwaterach, nie we wszystkich sadach się spisały tak jak, jak trzeba. Jednym z takich sadów, bym powiedział, niedoskonale przerzedzonych jest na przykład też mój sad w Gali, w Goldenie. Trzeba będzie się pewnie naprodukować jeszcze przy zrywaniu. Myślę, że też porobię kilka zdjęć następnym razem zasady przerzedzania przypomnę. Jeszcze owoce lecą, stąd tym razem tego jeszcze nie mam. Niech opadnie, co ma opaść, niby po dwudziestego czerwca, ale, ale coś niecoś jeszcze opada. Mączniak ciągle jest aktywny. Już niedużo nam zostało jak gdyby do, do zakończenia tego niebezpiecznego dla mączniaka okresu, ale tak czy inaczej otwórzcie swoje notatki, popatrzcie, które z produktów są wykorzystane, które nie. Może jeszcze macie czas na jakąś strobilurynę czy preparat układowy i wtedy można by było go zastosować. Jak nie, no to kendo czy, czy coś tam jeszcze z tej puli nimrodowskiej, czy, czy innej możecie Państwo wygospodarować. Warto jeszcze ten przynajmniej jeden zabieg na tego mączniaka w tym sezonie zrobić. Jeżeli chodzi o parcha, nie jest źle, bym powiedział. Są oczywiście sady i kwatery, bo takie spotykam i takie zdjęcia też dostaję, gdzie nie jest najładniej. No jest to wynikiem często zbiegu splotu wydarzeń wynikających z przebiegu pogody i terminu zastosowania. Czasem jeden dzień spóźnienia z racji przeszkód pogodowych powodował, że ten parch gdzieś tam w sadzie gości. Do zbiorów w takim wypadku przy opadach warto preparat, przynajmniej zapobiegawczy, zastosować. Tych opadów nie ma znowu nie wiadomo jak dużo. Przyrostów w tej chwili, jeżeli chodzi o liścia, też nie ma, więc uzupełniamy tylko po intensywnych opadach deszczu zabiegiem zapobiegawczym opartym na mankozebie w przypadku <clears throat> Goldena Gali czy, czy którymś z kaptanów.
które, które mają dosyć szerokie spektrum w praktyce ograniczania chorób. Morela, no też część osób wyzbierała. Generalnie moreli zbyt wiele nie ma na drzewach, więc tutaj szybko zbiory pójdą. Natomiast ciągle widzę na morelach wycieki gum, jakieś takie, bym powiedział, problemy zdrowotne i zaraz po zbiorze pompujmy z powrotem miedzią te, te drzewa, żeby ograniczać tu presję. Zawsze przy okazji jeszcze zrobimy cięcie, jeżeli czas pozwoli oczywiście, i też koniecznie zabezpieczajmy rany tym miedzianem. No i ostatni moment na stosowanie swego rodzaju nawożenia w szkółkach. Jeżeli ktoś nie zdążył, a chce, żeby tego azotu starczyło do, do końca yy, przynajmniej sierpnia, to ostatnia dawka, nieduża dawka azotu jeszcze może, może pójść. I to chyba na tyle. Szanujmy, proszę Państwa, owady pożyteczne. Przynosicie mi i za to bardzo dziękuję także i takie stwory, które powiedzmy na liściach uszkodzonych po gradzie powodują, że dęba nam włosy wstają i myślimy, co to za paskudztwo albo co to za robal. Tutaj na przykładzie piękna biedronka, nie paskudztwo, a piękna i dobra. I, i choćby z szacunku dla tych owadów rozważnie sięgajmy po środki ochrony roślin, stosujmy te selektywne na ten moment. Dziękuję. Tradycją u nas stały się pokazy czereśniowe, letnie pokazy czereśniowe. Tym razem zapraszam na piąte letnie pokazy czereśniowe do grupy Ideal Sad Kamieńszczyzna, koło Rybna czy w samym Rybnie. My z Sandomierza na pewno będziemy wysyłać autokar. Wszystkich chętnych tego dwudziestego czwartego lipca na wyjazd. Zapraszamy wcześniej do kontaktu z nami w celu, w celu właśnie dogrania szczegółów, zarez-, zarezerwowania miejsca w autokarze. Myślę, że czas tym bardziej miło upłynie. Dziękuję.
Serdecznie zapraszamy na piąte letnie pokazy czereśniowe,
Które w tym roku odbędą się w gospodarstwie państwa Marzeny i Krzysztofa Rafalskich w Złotej na terenie gminy Rybno.
Serdecznie
Serdecznie zapraszamy.
Serdecznie zapraszamy!
zapraszamy wszystkich.